Jesteśmy rozczarowane panem ministrem Arłukowiczem. Masakra!
Konstytucyjne prawo każdego Polaka, tak, do bezpłatnej opieki zdrowotnej. Jak ona wygląda dzisiaj w Polsce, to wszyscy dokładnie wiemy. Ile czasu mamy na to, żeby poświęcić tak naprawdę pacjentowi, jak mało jest nas na dyżurach, jak dużo papierów mamy do wypełnienia. Pacjent jest na samym końcu. Chociaż za pacjentem idzie pieniądz, ale tak naprawdę to się nikt z pacjentem nie liczy.
To są postulaty, które powtarzamy od kilku lat. To przede wszystkim jest kwestia zaprzestania dzikiej prywatyzacji, zwiększenia finansowania, poprawy dostępności do świadczeń, traktowania pracowników w sposób ludzki.
Koleżanki decydują się na pracę dodatkową. I nie wiem, czy gdzieś na świecie jeszcze istnieje coś takiego, żeby pracować po dwadzieścia cztery godziny, czy jeszcze dłużej.
Wynagrodzenie, które otrzymujemy za swoją ciężką i odpowiedzialną pracę, jest po prostu beznadziejne.
Te uściski <laughs> wymieniają szefowie trzech central, Jan Guz, Tadeusz Fałka i Piotr Duda. Ten obrazek, który tutaj widzą media, proszę Państwa, to jest jeden z nielicznych sukcesów rządu Donalda Tuska.
Dzisiejsza data, jedenastego września, panie premierze Tusk, będzie się panu długo śniła po nocach, jako pański koszmar.
Dziękuję bardzo.
Rządzący się obrazili na to, że my, jako obywatele naszego kraju, chcemy wypowiadać się i będziemy wypowiadać się w bardzo ważnych sprawach dla naszego kraju. W poszczególnych ministerstwach nie było ministrów, a jest to im, jest to ich świętym obowiązkiem, bo oni są dla obywateli, a nie odwrotnie. Dlatego to pokazuje butę, arogancję, hipokryzję rządzących w naszym kraju.
Dziękuję bardzo.
Będziemy się wypowiadać w bardzo ważnych sprawach społecznych, a także politycznych, bo mamy do tego prawo jako obywatele. I nikt nas nie podzieli na aparat związkowy, na związkowców, na pracowników i na obywateli.